Nie wiem, czy tą grę nazwać horrorkiem, czy... No nie wiem, po prostu chodzi o to, że musimy pójść spać. Witajcie obywatele, zagramy sobie dzisiaj w Idź spać. <laughs> Klikamy graj. To nie jest za straszna gra, ale nie wiem, czy przypadkiem nie będę musiał czegoś blurować. Idź spać. Ty idziemy spać. Zaczekaj, najpierw chcę zobaczyć, co tutaj jest, żeby tak on nie... To da się... Dobra, zamkniemy, jeśli chcemy iść spać. Zamykamy pokój i idziemy spać. Zamknąłem. Co? Czy za te? Za te zategowałem. Oj, okno. Czy okno zawierciłem? O nie, nie pamiętam, jak to się mówiło. Nie. O! Teraz musimy zawiercić okno. No. Dobra, jeszcze raz. Kolejna próba. Sytuacja pierwsza, temat A. Dobra. Najpierw zamknijmy drzwi, żeby w tym czasie nikt do nas nie przyszedł. Da się włączyć światło? Widać nie. Zobaczymy, co to jest. Jakiś prąd, czy co? Może trzeba włączyć prąd. No, to bym te... Mogę wziąć ten miecz? A, schowałem. No i chyba możemy iść spać. Dobra, zasypiamy. Tak, zamknąłem. A spróbuję zaznaczyć nie na wszystko. Dobra, zaznaczam wszystko nie. O, co się te... Policja jedzie. Jest.
Przejdźmy dalej. O, inny pokoik. Fajnie sobie poznałem. Bloxy Cola. Czy pewnie tak samo? Mhm. No ważniejsze, trzeba zamknąć, żeby później. Znam ten układ, spokojnie. A gdzie miecz? Tu jest miecz. A gdzie jest system? Dobra. Boję się, co będzie później, bo coraz gorzej się robi. Dobra, znam szczerze. Jest! Sytuacja trzecia. Temat C. Nie. Naprawdę. Naprawdę. Nie lubię nagrywać horroru. Naprawdę musicie mi to robić? No nie gadaj, że ja tu klucz muszę. Gdzie jest system? To nie jest system. Ja nie chcę. Trzeba iść do piwnicy. Boję się, boję się. Myślałem, że to oczy. Tutaj nic nie mam. Co to było? O, co to jest? Co to jest? Co to było? Muszę wam to zablurować. Ale już wziąłem kluczyk coś. I wychodzę. A tylko gdzie jest system? Nie wiem, gdzie jest system. Aha. Nie. Nie gadaj. To tutaj coś będzie. Co muszę zrobić? Znajdź drogę. Nie rozumiem. O co chodzi? O co z tym chodzi? Jak mam znaleźć drogę? Ja nie rozumiem tego. Halo, ja nie wiem, co tu zrobić, otwierać. No, kliknąłem na to. Co, może tak może na wszystko klikać, co się da. Zobaczymy, da się jeszcze gdzieś coś kliknąć? Tu nie.
Downstairs. Schody do dołu? Gdzie? Nie wiem, gdzie są schody. O, coś mi pokaza. Koniec jest, wygraliśmy. Więc to tyle, obywatele. Do widzenia. Pa, pa.